Tak wygląda gotowa bluzeczka. Jest naprawdę bardzo ładna. I myślę, że nie sprawi wielkiej trudności komuś, kto chociaż troszeczkę umie szyć. Zapraszam do wspólnej zabawy. Dzisiaj pokażę Wam, jak uszyć top dla lalki. Będzie w bardzo prosty sposób zrobiony, można go uszyć ręcznie. Potrzebujemy elastycznej takiej koronki. Ja tu mam koronkę długości trzynastu centymetrów i wysokości trzy centymetry, nawet trzy i pół. Do tego na ramionczka użyję tutaj gumki elastycznej z ładnym wykończeniem. Ta gumka ma długość dziesięć centymetrów. Potrzebujemy dwóch na dwa ramionczka. Następnie wzięłam dwa kawałeczki takiej tkaniny białej, żeby to wzmocnić na końcach i malutkie kawałki rzepu. Więc zaczynamy teraz tak. Kładziemy koronkę prawą stroną do stołu, następnie przykładamy kawałek białego, białej tkaniny, później kładziemy naszą elastyczną gumkę i zawijamy. I teraz należy to ładnie wszystko przyszyć. O, naprawdę bardzo łatwo. W ten sposób przyszyjemy z jednej strony, następnie w taki sam sposób przyszywamy z drugiej strony, czyli kładziemy nasz biały materiał, zawijamy go tu troszeczkę, żeby nam nic tam nie wychodziło i przykładamy naszą elastyczną gumkę z ładnym brzegiem w ten sposób i przyszywamy tutaj z drugiej strony w ten sam sposób. Gdy przyszyłam już miękki rzep do wierzchniej strony topu, następnie przyszywam twardy rzep do drugiej strony. Robię to w ten sam sposób, czyli dokładnie naokoło trzeba to przyszyć, żeby to się wszystko dobrze nam trzymało. Gdy już przyszyliśmy obydwa rzepy, miękki i twardy, składamy nasz top na połowę, zaznaczamy środek. O. I następnie będziemy mocowali nasze ramionczka. Ja przed mocowaniem to ramionczko zawinę troszeczkę, żeby nam się nic tam później nie siepało i przyszyję go tak troszeczkę na okrągłkę. O. Następnie to ramionczko, które już tak przygotowałam, przykładam tutaj praktycznie do samego dołu koronki, zostawiając niewielką przestrzeń, niewiele, dwa milimetry. O. I teraz już mogę go spokojnie tutaj przyszyć. W identyczny sposób postępuję z drugim ramionczkiem, czyli najpierw jego troszeczkę tutaj zawinę, żeby on mi się tutaj nic nie siepało. To jednak jest gumeczka.
I obrzucę ten sam koniec. O. I następnie przykładam go tutaj obok ramionczka już przyszytego. O, w ten sposób. I mocuję go dość dobrze. To jest delikatna rzecz, elegancka. To jest taki top na różne okazje. O. Ja teraz tutaj przyszyję mu taką malutką kokardeczkę. Wydaje mi się, że to będzie tak bardziej kobieco. Nasz top jest już gotowy. Gdy nasz top jest już gotowy, pamiętajmy, żeby obciąć wszystkie nitki. Przypomnę jeszcze, że rzep miękki przyszywamy na prawej stronie, a rzep twardy na lewej stronie bluzeczki. Ramionczka są przymocowane praktycznie przy samym brzegu. Myślę, że nie było to trudne. Zapraszam.